To prawdziwa historia jednego z najbardziej przerażających zbrodniarzy III Rzeszy. Nie komendanta, nie kata z bronią, ale lekarza SS, który jednym spojrzeniem decydował, kto przeżyje, a kto zniknie na zawsze. Nazywał się Josef Mengele. Wyobraź sobie człowieka w białym fartuchu. Spokojnego, opanowanego, wykształconego. Człowieka, który powinien ratować życie. Teraz wyobraź sobie, że ten sam człowiek stoi na rampie kolejowej. Nie krzyczy, nie bije, nie okazuje emocji, po prostu wskazuje palcem. W prawo, w lewo. Dla tysięcy ludzi to była ostatnia decyzja w ich życiu. Kim był Josef Mengele? Lekarzem. Czy może jednym z najzimniejszych katów w historii XX wieku? Josef Mengele nie urodził się potworem. Pochodził z dobrej, zamożnej rodziny. Był inteligentny, ambitny jak nikt inny. Studiował medycynę i antropologię, interesował się genetyką, czystością człowieka. Ale to, co w normalnym świecie byłoby nauką, w III Rzeszy stało się ideologią. Mengele szybko zrozumiał jedno. W nazistowskich Niemczech wiedza daje władzę, a władza bezkarność. I wtedy pojawiła się okazja, która zmieniła wszystko. Droga otwarta do Auschwitz. Obóz koncentracyjny Auschwitz nie był tylko miejscem śmierci. Był fabryką. A Josef Mengele został jednym z jej najważniejszych specjalistów. Na rampie kolejowej pojawiał się zawsze nienagannie ubrany. Zadbany jak przystało na Aryjczyka. Świadkowie mówili, że wyglądał normalnie. I właśnie to było najbardziej przerażające. Jednym ruchem ręki decydował, kto zostanie skierowany do pracy, kto zniknie bez śladu, bez emocji, bez wahania. Jakby segregował przedmioty, nie ludzi. Ale to był dopiero początek. Bo Mengele nie chciał tylko selekcjonować. On chciał również eksperymentować. Dla Josefa Mengele więźniowie nie byli ludźmi. Byli materiałem badawczym. Szczególną obsesję miał na punkcie bliźniąt. Widział w nich klucz do zrozumienia genetyki, do stworzenia idealnego człowieka. W jego umyśle to nie była zbrodnia. To był postęp. I tu pojawia się najbardziej niepokojący aspekt tej historii. Mengele nie działał w emocjach. Nie był impulsywny. Nie był chaotyczny. Był metodyczny. Chłodny. Dokładnie taki, jakiego potrzebował system, a system nagradzał skuteczność.
Ci, którzy przeżyli, mówili później jedno. Najgorsze nie było to, co robił. Najgorsze było to, jak się zachowywał. Jakby wszystko było normalne. Jakby to, co działo się wokół, było tylko tłem. I właśnie ta normalność sprawiła, że po wojnie świat długo nie mógł uwierzyć, że taki człowiek mógł być odpowiedzialny za tak ogromne cierpienie. Bo łatwiej uwierzyć w potwora, niż w lekarza. Gdy Trzecia Rzesza upadła, wielu zbrodniarzy zostało schwytanych. Josefowi Mengele udało się zniknąć. Zmienił tożsamość. Uciekł do Ameryki Południowej. Przez lata żył spokojnie. Pracował jak normalny obywatel. Spotykał się z ludźmi, spacerował ulicami. Człowiek odpowiedzialny za jedne z najciemniejszych kart historii po prostu zniknął w tłumie. I to rodzi pytanie, które do dziś nie daje spokoju. Ilu takich ludzi nigdy nie zostało rozliczonych? Czy Josef Mengele był fanatykiem? Czy naukowcem bez sumienia? A może tylko trybem w potężnej maszynie? Zło nie zawsze krzyczy. Często mówi spokojnym głosem. Często nosi garnitur. Albo biały fartuch. Mengele do końca życia nie stanął przed sądem. Nie usłyszał wyroku. Ale jego historia wciąż działa jak ostrzeżenie. Historia Josefa Mengele nie jest tylko historią jednego człowieka. To opowieść o tym, co dzieje się, gdy wiedza zostaje oderwana od moralności. Gdy posłuszeństwo zastępuje myślenie. Gdy robiłem swoją pracę staje się usprawiedliwieniem wszystkiego. Bo największe zbrodnie w historii nie zawsze zaczynają się od nienawiści. Czasem zaczynają się od decyzji, od procedury, od spojrzenia. I właśnie dlatego ta historia jest tak przerażająca. Bo pokazuje, jak cienka jest granica między lekarzem a katem. Napisz w komentarzu, czy Josef Mengele był potworem, czy tylko produktem systemu. I co z tych dwóch rzeczy przeraża cię bardziej?